Antoni Baltus. Syreniak. Czyta. Syreniak nadaje garść wieści ze stolicy, Warszawy. Historyk 1920. Wiadomo, że zasadniczo trzymam się od tego z daleka, ale musiałem wracać do domu przez tak zwane centrum stolicy, czyli nie wiadomo którędy. Temu tędy, bo w naszym osiedlaku z powodu chińskiego mikroba wykupili wszystkie środki. Więc wszędzie indziej szukałem okazji, żeby nabić portfele żółtodziobym Pekińczykom, znaczy producentom maseczek przeciwpyłowych, czosnku, imbiru i innych antydotów. Właśnie pokończyły się ferie zimowe i ledwo co wypoczętą Warszawę znów zawalili mieszkańcy. Po mokrym chodniku szedłem do autobusu. Dziewczyna stoi. Apsik! Apsik! Tupie na czarnego kota. Dwa złoznaki naraz? Chromole! Okrężną drogą zbliżyłem się do przystanku i z dystansu lustrowałem oczekujących. Stało kilka rozsądnych osób w maskach przeciwgazowych i kombinezonach. Ale już taka babcia, przyuważyłem, chusteczki w kieszeni schowała. A po co jej te chusteczki? Poszedłem na drugą stronę i lukam. Wypatrzyłem faceta. Owszem, był w kaloszach, ale w oczach jakiś taki czerwony, spocony i udawał będącego pod alkoholem. Mnie nie nabierze. Poszedłem do tramwaju. Przyjechał i już się miałem wtranżolić do wagonu, gdy kobieta przede mną zakaszlała. W tył mnie rzuciło. Przed ramieniem twarz zasłoniłem i potruchtałem do ostatnich drzwi. Tu małoletni wysiedli, licytując się, u którego Chińczyka bardziej ich w gębie paliło. Kolejny skład przepuściłem i odjechał w dal. Co jest w tych obywatelach, że wyjechali na ferie dokładnie tam, gdzie minister zdrowia ostrzegał, żeby nie jechać, bo wirus zabija. Pewno jemu na złość, bo z przeciwnej partii. Stoję, czekam, obserwuję, no i nagle coś mnie w nosie zakręciło. Raz i znowu. O kurde lebele. Nakichanie mi się zbiera. Wstrzymuję się jak mogę, bo przecież jak kichnę i ktoś przyuważy, to mnie zaraz pod numer alarmowy zgłoszą i z policją będą ganiać, łapać. A potem jeszcze mnie w zakaźnym zapuszkują na obserwację z zarażonymi.
Ledwo przełknąłem kichnięcie i pomyślałem. A po co osobistym zdrowiem ryzykować? Czasowy jestem, to się lepiej przejdę. Tym bardziej, że ciepło wieje. Drałowałem i z daleka wypatrywałem podejrzanych, żeby ich aseptycznym łukiem omijać. Po godzinie drzwi bloku nogą otworzyłem, bo przede mną wchodził kurier z przesyłkami z Chin. Stanąłem pod windą. Kieszonkowym sprayem but dezynfekuję i równolegle się obawiam, czy zakupione zapasy ruskich pierogów mi się nie rozmroziły. Słyszę za sobą drzwi klepnęły. I ktoś człapie, sapie. Profilaktycznie ruszyłem uciec schodami, ale kątem oka dostrzegłem brodę. Wiem czyja. Spokojnie wróciłem pod windę, bo w poprzednich epokach jeszcze takiego wirusa sobie nie wyhodowali. Jak miałby wyglądać historyk? Nie wyimaginujmy go łysego, grubego i niskiego, tylko będzie wysoki, rozczochrany, kościsty i nerwowy w ruchach, ale z brodą. Gdyby nie ta broda, odmłodniałby, circa na 60. Grube okulary przekręcone miał w inną stronę niż oczy. Lecz jego takie niuanse wyglądu powierzchowności nie obchodziły i żył bezstresowo w modnej prehistorii. Czekamy na dźwig. Podłoga sobie leży. Ściany stoją murem, jarzeniówka mruga zalotnie. Dobry wieczór, powiedziałem, żeby ubarwić szary optymizm. Czołem, panie bracie, odpowiedział, ale nie obchodziło go komu. Stoimy. Podłoga leży, jarzeniówka mruga. Piękny marzec. Najcieplejszy w porównaniu do tych z ubiegłych wspomnień. Ot tak rzuciłem poetycznie. Drgnął, jakby go ktoś włączył. Poprawił okularki i oczy mu się na mnie zluksowały. A ja pamiętam, że takie już były i to całkiem niedawno, powiedział tubalnym głosem. Długosz w roku 1412 podawał, że zima była nadzwyczaj ciepła, bez żadnego przymrozku i szronu. Tak, iż w Litwie nawet, kraju zimnym i mroźnym, około święta oczyszczenia Najświętszej Marii Panny, ludzie mieli już jarzyny do jedzenia i kwiaty, co za dziwowisko wielkie uważano.
Przestąpił na drugą nogę. Znowuż w XIX wieku bardzo ciepła zima wystąpiła w sezonie 1862-1863. Temperatura powietrza stycznia i lutego wyniosły wtedy w Warszawie kolejno plus 1,4 i plus 1,2 stopnia Celsjusza. Zachrobotało i przyjechała winda. Śmy wsiedli i stoimy, wariatów strugamy, bo żaden przycisku nie dotknie. A ja tam się nie boję, wyjął długopis i nacisnął piątę. Czarną dżumę i czerwoną cholerę przeżyliśmy, to i ping-ponga wirusa przeżyjemy. Szpitale czekają gotowe. I któren cwańszy, to sam się zgłosi i bez czekania ogólne badania sobie porobi. Przytaknął głową i rzekł. Wielki dzień się zbliża krokami. Jaki? Bitwa. Szeroko otworzył oczy. Wybory? Politycy będą się gryźć w TVN? Warszawska. Czyli samorządowe, pokiwałem głową. Z ruskimi. Przeraziłem się, że rozpisano plebiscyt o przyłączeniu Rosji do Polski. Ale po chwili skojarzenia mi się poukładały. Kiedy to będzie? W sierpniu nadchodzącym? To długo? Pół roku minie, panie bratku? Spytał retorycznie. W skali historii to już jakby minęło. Przysunął się do mnie. Niech pan sobie zda sprawę, że gdyby w osiedlaku ustawić kolejkę emerytów i każdy ze stojących miałby te średnio krajowe 70 lat, to druga osoba przed panem walczyła w Powstaniu Warszawskim, czwarta żyła pod zaborami, szósta brała udział w bitwie pod Kałuszynem, a dziewiąty dziadek przy kasie walczył pod Grunwaldem. Pan sobie kiedyś w kolejce policzy, jak to niedawno było. A dlaczego ja stoję na końcu? Zaprotestowałem. Bo im człowiek ma więcej rozumu, a krócej do kresu żywota, tym mocniej minionym się interesuje. Ja się nie interesuję? Wskazałem na siebie, tym samym zdradzając. Bardzo. Tylko skąd mam czerpać najprawdziwszą prawdę? Powiedziałem i zdałem sobie sprawę, że jakiś czas temu podobnie chlapnąłem, gdy wyraziłem zainteresowanie hetmanem Żółkiewskim.
O szarym świcie, przy winie marki Huzarz, wypiliśmy trzy, czyli po dwa na głowę, i z tasakami kuchennymi w dłoniach byliśmy hucznymi zwycięzcami w Moskwie. Winda zatrzymała się i historyk otworzył drzwi. Wstąp waść, zarys dam waszeci. Nie będę się w staropolskie progi pchał z ruskimi. Uniosłem zroszone reklamówki wypchane pierogami. Służba moja, sąsiedzie miły. Każesz się prosić, czy mam nalegać? Spojrzał groźniej i złapał się przy boku jakby za szablę. Nie będę się na klatce pojedynkował, a dodatkowo chciałem poprawić swoje notowania w bloku, więc korytarzem poszliśmy do jego pakamery. Waszmość śmiało zachodzi i mieszaniną się nie frasuje. Otworzył i nogą coś kopnął. Odsunął spod drzwi. Tu albo tam zrzucimy sukmany. Odebrał moją kurtkę i cisnął gdzie bądź. Tylko w pierwej ręce obmyjmy, bo się jedwabnym szlakiem pomór przez świat niesie. Włączył światło i zobaczyłem jego włości. O kurde! Izby mieszkalne zastawione były rzędami regałów, jak w zrabowanej przez ruskich bibliotece Załuskich. Na podłodze, na parapetach, na stole i na wszędzie leżały księgozbiory i papirusy. Pomiędzy pisaniną pokoleń pozostawione były wąskie przesieki do prozy życia, czyli do łóżka, stołu, kuchni i łazienki. Szyby w oknach były niespodziewanie czyste. Waszmość się rozsiędzie, wskazał i książki z góralskiego krzesła przełożył na parapet. Zaraz strawę uwarzymy i posilimy się przed sprawą. Książki spod szafki Art Deco położył na postpeerelowską kuchenkę, a z szafki wyciągnął poobijany garnek. Następnie książki z kuchenki położył na szafkę, a garnek postawił na kuchenkę i na koniec książki z szafki znowu położył pod szafką. Logicznie, nieprawdaż? Z jaką to sprawą waszmość do mnie przybywasz? Usiadł przy stole kuchennym i przesunął na środek staromodne szklaneczki po musztardzie, a ja, chcąc zmylić temat, stylowo powiedziałem. A tak, windą do was zajechałem pierogów pojeść. W samej rzeczy. Podreptał i wstawił wodę.
Siedzieliśmy, wpatrując się w ruski płomień pod garnkiem. W międzyczasie nasłuchiwałem, czy to prawda, że mole książkowe chrupią jak korniki. O czym tak waszmość dumasz? Przerwał cichość. Że trudna zgoda z ogniem woda. A no właśnie. Dobrze, panie bratku, żeś mi przypomniał. Wstał i zaczął szperać w łowickiej skrzyni. Wyciągnął laptop. Napisałem dla rozgłośni radiowej słuchowisko historyczne o Bitwie Warszawskiej. Postawił komputer na stole. Oczywiście poprzekręcali, bo im przecież nie o przeszłość chodzi. Pominęli bardzo istotne fakty o tym, gdzie pochowano but z być może nogą Budionnego w Onucy i to, że w przysiółku, jako kto chce wice, pod Komarowem, jak przekazał ostatnio, świeżo zmarły ojciec Bzibak, który dowiedział się o tym od syna Kurczymordy. Świerk syberyjski, który stał przy jego krytej strzechą chacie, zwalił się po wybuchu bolszewickiego pocisku armatniego. Nie o wschodzie słońca, tylko na wschód. A przecież to odmienia cały obraz przebiegu wojny. Wzburzył się. Telefonowałem, żeby wstrzymać emisję, ale że równocześnie przygotowuję audycję o niesławnej mieszczce zwanej Rybitwa Warszawska, to mi się rozgłośnie pomyliły i nie to słuchowisko zablokowałem. Podsunął mi ekran laptopa. Teraz waszmość nastaw ucha, byle z dobrą wolą, a potem pokonwersujemy. Co trzeba, opowiem. Włączył i wstał sypać ruskie pierogi do wrzątku. Na ekranie wyświetliło się logo stacji radiowej i z małych głośniczków popłynął głos dźwięku. Ciąg dalszy nastąpi.